Aktualnie Polska znajduje się w słabo gradientowym obszarze obniżonego ciśnienia w dość chłodnej masie powietrza polarnego morskiego. Od jutra cały kraj zacznie stopniowo dostawać się w zasięg rozległego układu niżowego z rejonu Wysp Brytyjskich i do Polski z południa zacznie napływać coraz cieplejsza masa powietrza. Najbliższa noc na ogół pogodna, jedynie początkowo miejscami występować będą słabe, zanikające opady deszczu bądź deszczu ze śniegiem. Lokalnie występować będą również gęste mgły ograniczające widzialność do około 200 metrów i osadzające szadź. Noc niemal w całym kraju z przymrozkami, najchłodniej będzie na wschodzie i południu kraju. Tutaj temperatura spadnie do około -3, -4 stopni, natomiast najcieplej będzie nad samym morzem i tutaj do 1-2 stopni powyżej zera. Wiatr będzie słaby. Jutro pogodnie w całym kraju, jedynie początkowo na północnym wschodzie możliwe będą jeszcze słabe, zanikające opady deszczu i również w tym rejonie będzie jutro najchłodniej, w okolicach 7 stopni. Najcieplej będzie natomiast na południu i zachodzie kraju, tutaj temperatura wzrośnie do około 15 stopni. Wiatr będzie słaby, po południu wzmagający się chwilami do umiarkowanego i w porywach do 55 km na godzinę, zwłaszcza na południu i zachodzie kraju. Noc z wtorku na środę pogodna w całym kraju i bez opadów. Noc już będzie bez przymrozków, jednak w dalszym ciągu najchłodniej będzie na południu i wschodzie kraju. Tutaj temperatura spadnie do około 2-3 stopni, natomiast najcieplej będzie na zachodzie, tutaj do 5-6 stopni. Wiatr będzie nadal utrzymywał się w całym kraju porywisty, południowo-wschodni, w rejonach podgórskich Karpat i Sudetów w porywach do około 65-70 km na godzinę. Środa słoneczna i bez opadów, ale w dalszym ciągu wietrzna. Porywiście będzie wiało nadal w całym kraju. Porywy wiatru będą osiągać na ogół około 55 km na godzinę. Jedynie rejony podgórskie Karpat i Sudetów, tutaj te porywy mogą osiągać około 70 km na godzinę. Będzie nadal ciepło, już w całym kraju temperatura wzrośnie powyżej 10 stopni. Najchłodniej jednak będzie na północnym wschodzie, tam do około 12-13 stopni, natomiast najcieplej na południu i zachodzie kraju i tutaj temperatura wzrośnie do około 19 stopni.
Czwartek i piątek nadal ciepłe. W czwartek lokalnie na wschodzie nawet do 20 stopni, ale już pojawi się na niebie więcej chmur i opadów. Również w piątek sporo opadów, zwłaszcza początkowo, no i temperatura nieco się obniży, zwłaszcza na północy kraju, ale maksymalnie na południu do 17 stopni. Natomiast koniec tygodnia tutaj z temperaturą zdecydowanie powyżej 20 stopni. W niedzielę na południu i w centrum kraju możliwy wzrost temperatury nawet lokalnie do 23-24 stopni i nie będzie nigdzie padać. Aktualnie wydane zostały ostrzeżenia meteorologiczne na najbliższą noc przed przymrozkami, które obejmują obszar całego kraju. Lokalnie najbliższej nocy prognozowany jest spadek temperatury około minus 4 stopni. Michał Folwarski, dyżurny synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej.